Drodzy Toastmasterzy i goście, za chwilę usłyszymy drugi projekt ze ścieżki Presentation Mastery o tytule Mowa z celem. Ta mowa ma być przynajmniej pięć minut długa, a maksymalnie siedem minut ma to trwać. Że w tym projekcie chodzi o a, treść jasną i jasny przekaz i też, żeby dostosować treść, żeby a, dobrze i skutecznie otrzymała to a, odbiorca. Że też cel tej mowy jest inspiracja. Więc skupmy się, czy, a, czy wieść jest dobrze zrozumiana, czy wzbudza w nas emocje i na koniec dnia, jak skończy się ta mowa, co w tym będziemy pamiętać. Bo właśnie inspiracja to nie kończy się na oklaskach, tylko zaczyna się w naszych sercach i w naszych głowach. Poznaliśmy mówcę przez jego icebreaker o psychologii finansowej, ale dzisiaj weźmie nas na inną podróż. I to dosłownie, do delty rzeki Perłowej. Nasz mówca ma dużo pasji, a pisze science fiction, też a, studiuje psychologię ekonomiczną i też jeździ na podróże. Lubi tworzyć i też lubi się podzielić swoimi odkryciami i bardzo lubi używać a, społeczności, medio, media społecznościowe, żeby się dzielić tymi historiami. I właśnie to jest taka historia tego przemówienia, żeby nas wziąć w drogę i nas zainspirować. Ta mowa nie będzie recytowanie tekstu, tylko będzie używał notatki punktowe, też będzie budował um, swoją um, swobodę na scenie i też będzie budował aktualny kontakt z publicznością. Więc jak ktoś chce małą przerwę od a, rutyny życia, to rozgośćcie się i nasz mówca weźmie nas i obudzi w nas tęsknotę do podróży w nieznane. Więc w jego mowie Delta rzeki Perłowej, nasz mówca Michał Paszkowski. Zapraszam.
Dzięki, dzięki Martin. Trzy tygodnie temu coś mnie strzeliło, w zasadzie bez żadnego jakiegoś wyraźnego Powodu nagle poczułem głęboką potrzebę, żeby rzucić wszystko i pojechać na koniec świata. Była głęboka potrzeba i oczywiście natychmiast włączyły się wszystkie te systemy analizowania i wątpliwości. No bo fajnie, Michał, że jesteś taki spontaniczny, ale co innego spontaniczność, a co innego chwilowe zachcianki. To poważna kwota. Argumenty były bardzo racjonalne i przekonujące, więc w zasadzie zacząłem już odchodzić od tego pomysłu, ale nagle nastąpiła jakaś cisza. Jakby ktoś wyłączył we mnie wszystkie te mechanizmy, te systemy analizowania i wtedy zaczęło takie... Zacząłem działać punktowo. We wtorek podjąłem decyzję, bo trzeba wybrać, jaki koniec świata chce się odwiedzić. W środę wziąłem urlop, kupiłem bilet, dwa dni intensywnych przygotowań i w niedzielę byłem już na lotnisku. W poniedziałek wylądowałem w delcie rzeki Perłowej. To jest niesamowite uczucie, jak jednego dnia grzęźniesz w takim bełkocie codziennych spraw, problemów, analizowania, myślenia, stresowania się o przyszłość, a drugiego dnia jedziesz pięćdziesięciopięciokilometrowym mostem, który łączy Hongkong z Makao i zaczynasz podróż po futurystycznym megalopolis liczącym blisko sto milionów ludzi, jeden z najszybciej rozwijających się regionów świata, od którego zaczyna się właśnie, który zaczyna się właśnie w Hongkongu i w Makao. Przez kilka dni krążyłem między tymi sześciusetmetrowymi wieżowcami, które mają zupełnie niesamowite kształty i zuchwałe konstrukcje. Zaskakiwałem się też różnymi rozwiązaniami technologicznymi. Odkryłem, co to jest i jak to jest być wykluczonym cyfrowo, kiedy w automatach z napojami okazuje się, że możesz zapłacić tylko i wyłącznie swoją własną twarzą, do której musisz mieć podpiętą aplikację chińską. Albo na przykład, kiedy na wieczór nad miastem, na niebie wyświetla się wielka reklama, która jest stworzona przez roju dronów, świetnych, świetnych dronów. Ale to wszystko, chociaż inspirujące, było niczym wobec tego, co przeżyłem w zasadzie już drugiego dnia, kiedy odwiedziłem Muzeum Imersyjne Makao. Muzeum to jest fatalna nazwa, nieadekwatna w ogóle do tego, co tam się znajduje, ale może nie ma innej. W Muzeum Imersyjnym wchodzi się do przestrzeni, której w zasadzie nie da się jakoś zdefiniować. Przez cztery godziny krążyłem po tym, po tym, po tym miejscu i do dzisiaj nie jestem w stanie narysować mapy tego, tego pomieszczenia. E, Jest tam jedna wielka magma świateł, animowanych, animowanych świateł. Przestrzenie świetlne są poprzecinane przez lustra, które się nie da rozróżnić z innymi przestrzeniami. W związku z tym idzie się, zagłębiasz się w tą, tą magmę świateł i, i widzisz siebie w trzech różnych miejscach naraz na tle tych, tych wszystkich e, animacji. Jest tam mnóstwo przestrzeni, w których wymyślono bardzo kreatywne sposoby doświadczania zupełnie inaczej rzeczywistości. Na przykład sala, też trudna, trudne złe określenie, ale przestrzeń, w której cała kubatura była wypełniona takimi sznurkami, na których zawieszone były e, diody. Tego było miliony, między tym były przejścia, które trzeba było wyczuć, ponieważ te miliony świateł były skoordynowane w, w, taką, w, taki, w taki rytm świetny. W którymś momencie miałem wrażenie, że, że jestem w kosmosie i lecę z prędkością światła, bo to wszystko tak funkcjonowało. Zapomniałem kompletnie, czym jest przestrzeń, czym jest czas, czym sam jestem, czym się różni jawa od snu. I, i, i to było doświadczenie, które myślałem sobie potem, że to jest chyba odpowiedź na to, czego jako dziecko szukałem, takiego, takiej niesamowitości. I pomyślałem sobie też, że nie zawsze można rzucić wszystko i pojechać na koniec świata. Ale to, co można zrobić, to czasami wyskakiwać w podróż od codzienności, od prozy życia, właśnie w taką niesamowitość. Chciałem was zachęcić do tego, bo można to zrobić w bardzo prosty sposób. Nie poprzez konsumowanie na przykład sztuki, książek czy filmów, tylko poprzez jej tworzenie. Żebyście znaleźli swój, swój, swój rodzaj sztuki, na przykład pisanie powieści, science, opowiadań science fiction chociażby, albo robienie kolaży z fantastycznych grafik, które można znaleźć na Pinterestie, albo nauczenie się prostego programu do, do składania i zrobienia teledysku do swojej ukochanej muzyki. Zachęcam Was do takich wycieczek do własnej delty rzeki niesamowitości. Jeśli ktoś potrzebuje inspiracji, to wrzucę potem, jeśli pozwolicie, link. Wczoraj wrzuciłem filmik z tego wyjazdu, więc jak, jak ktoś ma ochotę, to zapraszam do obejrzenia. Dzięki.